Я ж маю надію побачити благо Господнє у живих країні. З нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім. Нехай звеняється твоє серце, Господа очікуй. Господні хвала, прагну я узріти.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Spośród swoich uczniów wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam jak owce między wilki. Nie noście ze sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą.
Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Lecz jeśli do jakiego miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, wstrząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne, wielebne siostry zakonne, drogi nasz ministrancie, pani organistka, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Posyłam was jak owce między wilki, mówi Pan Jezus dzisiaj. Dlatego, że tych wówków dzisiaj jest bardzo dużo. Na całym świecie najbardziej słyszymy i widzimy, kto jest wilkiem i kto najwięcej o sobie daje znać i kto najwięcej krzyczy. Ale posyła nas Pan Jezus jak owce. I trzeba powiedzieć, że owiec jest więcej aniżeli wilków. Dlatego, że nawet jeżeli sobie przedstawimy sytuację na wiosce, w siole, gdzieś w górach, na przykład w Karpatach naszych, gdzie górale pasą owce, to są wielkie stada, może być nawet 100 owiec, a wystarczy jeden wilk, jeden wowk, kiedy przyjdzie, może rozproszyć. Tyle robi strachu. I dlatego jest to powiedzenie, że strach ma wielkie oczy. Człowiek się boi, jest przestraszony, nie ma zaufania, nie wierzy w swoje moce, w swoje siły. Boi się, że od razu przegra. I dlatego Pan Jezus uprzedza nas, żebyśmy tego wilka nie bali się. Dlaczego? Bo my mamy żyć według Bożych przykazań. Powinni my w tej swojej pokorze być nawet takimi upartymi, żeby nie naruszyć Bożego zakonu. Ale powinni my przeciwstawić się tym, którzy grają rolę wilka, którzy przychodzą, aby porozdzierać to, co należy do Pana Jezusa, to, co należy do Kościoła, to, co naprawdę niszczy człowieka. I kiedyś diabeł chował się, żeby jego ludzie nie zrozumieli, a dzisiaj chodzi otwarcie, bez chowania, a świat i tak jego nie zauważa, nie widzi. Bo nam trzeba być odważnymi, trzeba obronić Pana Jezusa, trzeba bronić Jego święty Kościół. Trzeba powiedzieć, że to, co po ludzku wydaje się bez zarplaty, ludzie nieraz mówią, to się nie opłaca, to jest niewygodne. Nam trzeba powiedzieć, że nasza zarplata jest w niebie. Kiedyś tak jeden człowiek w rodzinie mówił o swoich dzieciach, kiedy ja zapytałem, czy oni by chcieli być kapłanami, żeby poszli do seminarii, wyuczyli się, służyli ludziom, Panu Bogu. On mówi, dzisiaj to nie opłaca się. A ja mówię, a to, że ty jesteś ojcem rodziny, to, że ty masz żonę, dzieci, czy to jest wygoda? Ile ty musisz pracować, cierpieć, ustępować, znosić różne nieporozumienia? Czy to jest wygodne? I on mówi, ale tam jest miłość. I ja mówię, jeżeli ta miłość będzie w kapłaństwie, w życiu zakonnym, w kościele, to nie musisz mieć zarplaty, nie musisz być pochwalony, nie musisz być na pierwszym miejscu. Wystarczy, że ty będziesz miłować, że będziesz kochać, a ta miłość ciebie zbawi. I koło ciebie ta miłość zbawi jeszcze wielu ludzi. Posyła Pan Jezus uczniów przed sobą, gdzie miał pójść. I tymi uczniami dzisiaj jest każdy z nas. Kto słucha Słowa Bożego, kto uczestniczy w życiu Kościoła, kto przyjmuje sakrament pojednania w spowiedzi świętej, kto przyjmuje Pana Jezusa w Komunii Świętej, jest uczniem. I ten uczeń nie to, że ma prawo, on ma obowiązek głoszenia Słowa Bożego.
Kiedyś byłem świadkiem takiej jednej rozmowy, gdzie starsza osoba upominała swoich sąsiadów, młode dzieci i mówiła: dzieci, wam tak nie można robić, tak nie można mówić, jak wy mówicie. I ich rodzice od razu napadli na tą starszą osobę i mówią: a co wam do tego, jakie wy macie prawo, dlaczego wy czepiacie się do moich dzieci? I ona mówi: ja była w kościele, ja była do spowiedzi, ja przyjęła komunię świętej, jeszcze ten Pan Jezus jest we mnie, a oni takie nieładne rzeczy mówią koło Pana Jezusa. To tak nie można. I te dzieci przeprosili, mówią: wybaczcie nam, my nie pomyśleli. Ale każdy z nas ma prawo obronić Pana Jezusa. Każdy z nas ma obowiązek głosić dobrą nowinę. I nawet do tego stopnia, że jeżeli ktoś nie posłucha, my powinni strząsnąć ten proch, który przystaje do naszych obuwi, do naszego wzucia i powiedzieć: Królestwo Boże przybliżyło się. Sodomie i Gomory będzie lepsze, aniżeli wam. I trzeba ludzi upomnieć. Dlatego, że kiedyś możemy za to odpowiedzieć przed Panem Bogiem, że my byli milczący, że my byli przestraszeni. To tak pamiętam, jak kiedyś tutaj na jednej mszy świętej ksiądz Jan Bielecki mówił, że jeżeli my milczymy, to my, tak jak te psy, jakie nie wmieją gawkać. Takiego psa nie trzeba. Dobry pies, on powinien bronić swojego gospodarza i swoje chodziajstwo. I my też powinni bronić Pana Jezusa. Powinni bronić to gospodarstwo, którym jest Kościół Święty. I trzeba mówić ludziom prawdę. Dlatego, że przyjdzie taki czas, że przy nas zostaną tylko te ludzie, tylko te przyjaciele i znajomi, którzy nie boją się prawdy, którzy za tą prawdę będą nam dziękowali. I dlatego dzisiaj, słuchając Ewangelii, którą zapisał nam święty Łukasz w 10 rozdziale, chcemy w szczególny sposób ten czwartkowy dzień przeżyć modlitewnie i prosząc Pana Boga o prawdziwe, święte powołania kapłańskie i zakonne, żeby nie zabrakło tych, którzy będą mówić prawdę, żeby nie zabrakło tych, którzy będą głosić tę prawdę, czyli głosić prawdziwego Pana Boga.
Już kiedyś mówiłem, taka była rozmowa tutaj przy schodach seminarii. Spotkało się nas kilka kaplanów. Był ksiądz Franciszek Karasiewicz, nasz poprzedni proboszcz. Ja byłem jeszcze z jednym kaplanem z Polski, był ksiądz Marek. Potem też przyszedł jeden kaplan z seminarii, ksiądz Witalij ze Smotrycza. I my tak zaczęli rozmawiać i ten ksiądz z Polski mówi: dzisiaj jest wielki problem, mało powolań kaplańskich i co można zrobić? I tak pyta się księdza Franciszka, mówi: wy tutaj byli proboszczem, widzicie, że jest wiele kaplanów, cieszycie się, że jest komu służyć, a co będzie za kilka lat? I ksiądz Franciszek tak spokojnie patrzył i mówi: nas kiedyś było 5 kaplanów. W Gródku, na Gryczanach, w Manikiwcach, w Baru i w Murafie. 5 kaplanów. I my sobie dawali radę. A dzisiaj jest wiele kaplanów. I jak będzie 5 kaplanów, to ja dopiero będę przeżywać. A póki co, każe, nie ma co przeżywać. I ja tak sobie pomyślałem, rzeczywiście, na takie wielkie terytorium 5 kaplanów. I oni dali radę i prawić, i spowiadać, i przygotowywać do spowiedzi, do Komunii Świętej. Czasem ludzie rozpowiadali, jak jeździli gdzieś tam do księdza w Manikowce, 3-4 dni tam żyli, nocowali. Ksiądz im robił katechezę dla dzieci, przyjęli pierwszą komunię, wracali z powrotem. Albo jak jeździli do Gryczanów, to jeździli na 2 dni czy na 3 dni, brali tam ślub i dopiero wracali na wesele do domu. A my dzisiaj chcemy tak w jednej minucie wszystko, żeby było blisko, wygodnie, ale też powinni pamiętać, że to my powinni być tymi apostołami, że jeżeli tato i mama w domu nie nauczą dziecko modlić się, nie nauczą kochać Pana Boga, to potem nie będzie dobrych kaplanów, potem nie będzie tych, którzy mówią prawdę, nie będzie tych, którzy mają szczere, kochające serce. I dlatego dzisiaj w pierwszy czwartek miesiąca, słuchając Ewangelii, gdzie Pan Jezus posyła swoich uczniów i mówi: przygotujcie miejsce. I to miejsce Pan Bóg chce mieć w sercu każdego człowieka. Dlatego my powołani i ci, których Pan Bóg jeszcze powoła, powinni pamiętać, że my przygotujemy miejsce Panu Bogu w sercach ludzi, że powinni służyć dla dobra Kościoła, dla zbawienia człowieka, żeby każde ludzkie serce było otwarte.
Żeby my nie bali się sądu ostatecznego, jak mówi Pan Jezus, że Sodomie i Gomorze będzie lżej wtedy, ale oni tak wiele grzechów narobili. I jak może być łatwiej dla nich, jeżeli dla nas powinno być bardziej łatwe, bo my jesteśmy ludźmi wierzącymi, my należymy do Kościoła Pana Jezusa, my próbujemy żyć z Panem Bogiem, ale to nasze życie musi być szczere i otwarte. Dlatego prośmy dobrego Boga, byśmy swoim życiem, słowem i uczynkiem głosili Królestwo Boże, a kiedyś dostąpili nagrody Królestwa Niebieskiego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.